Proszę Państwa, na co dzień zajmuję się lekami antynowotworowymi, przepraszam. Jednak na początku chciałbym opowiedzieć Państwu o, o problemie, który natrafiłem w swoich badaniach, a następnie o rozwiązaniu tego problemu. Zastanówmy się najpierw nad tym, co to jest w ogóle nowotwór. Nowotwór jest to grupa komórek, która na początku przepraszam, która na początku rośnie w sposób niekontrolowany, wymykając się spod działania układu immunologicznego. Aby taki nowotwór, aby taki nowotwór mógł się rozwijać, musi zostać ukrwiony. W momencie, w momencie, gdy chcemy leczyć pacjenta, który ma, który ma już odpowiednio, odpowiednio dużego guza, podaje mu na przykład jakiś chemioterapeutyk, wtedy ten chemioterapeutyk dociera do guza właśnie poprzez naczynia krwionośne. Jednak ze względu na to, że jest to tkanka nowotworowa, to jest to tkanka patologiczna. Tak samo też unaczynienie tego nowotworu jest patologiczne. Prowadzi to do sytuacji, kiedy komórki, które znajdują się blisko naczyń krwionośnych, dostają duże stężenie danego leku, który stosujemy, a komórki, które są trochę dalej, dostają go dużo mniej. W efekcie mo- mogą powstać komórki, które są odporne na leczenie, które stosujemy, i nawrót nowotworu jest związany z tym, że te komórki już odporne rozwijają się po raz kolejny. I wtedy terapia, którą stosujemy, jest już nieskuteczna. W tej sytuacji trafiliśmy na problem, gdzie poza tym, jak, jak tworzyć sam lek przeciwnowotworowy, jest też pytanie, w jaki sposób w ogóle badać dystrybucję leku wewnątrz guza nowotworowego. Można oczywiście zastosować coś, co by przypominało troszkę diagnozę nowotworów, czyli zebrać kilku histopatologów. Oni by debatowali o tym, co tak naprawdę w tej tkance jest, a następnie dawali nam opis. Jeśli jednak chcemy porównywać różne rodzaje terapii przeciwnowotworowych, załóżmy, że tworzymy pięćset, sześćset różnych odmian danego leku, wtedy taki opis czysto, czysto papierowy, nazwijmy go, jest zupełnie nieprzydatny. I tutaj powstał pomysł, aby stworzyć jakiś, jakiś sposób opisu dystrybucji leku przeciwnowotworowego wewnątrz guza. W ramach programu INTER chcę stworzyć program komputerowy, który na podstawie zaawansowanej matematyki, na podstawie teorii chaosu, teorii dystrybucji, będzie w stanie opisywać nam w sumie jednym, jedną liczbą to, jak dobrze dany lek jest dystrybuowany wewnątrz guza.
Chcemy stworzyć program, który będzie tworzył na początku idealny model guza, idealny model rozłożenia danego leku wewnątrz guza, a następnie chcemy stworzyć model prawdziwy, biologiczny, w któremu podamy właściwy lek i zobaczymy, gdzie ten lek się lokuje tak naprawdę wewnątrz guza. A następnie nakładamy ten model biologiczny do modelu komputerowego i tym wyznacznikiem dystrybucji naszego leku będzie tylko podobieństwo, yy, przepraszam, będzie podobieństwo tego, co uzyskaliśmy, do idealnego stanu. Wtedy porównując kilkadziesiąt czy kilkaset różnych rodzajów terapii, będziemy mogli pokazać, jak będziemy mogli je do siebie porównywać i będziemy mogli pokazać, jak bliskie są idealnego stanu, który chcielibyśmy osiągnąć. Na koniec dodam jeszcze jedną rzecz. Chciałbym, aby ten program znalazł się na platformie dostępnej dla wszystkich, na platformie open source, z pełną dokumentacją zarówno od strony informatycznej, jak i matematycznej. Dzięki temu mam nadzieję, że w przyszłości okaże się, że taki program będzie przydatny nie tylko dla naukowców, którzy badają dany rodzaj nowotworu czy dany rodzaj terapii, ale będzie to też przydatne dla klinicystów w poprawnej diagnozie. Dziękuję bardzo.